Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zabiorę Was do francuskiego gospodarstwa. Tutaj znalazłem coś takiego. Mam nadzieję, że uda się wejść do środka. No i zaraz obejrzymy, co tu można znaleźć. Jak widzicie, wszystkie wejścia są mocno zarośnięte, ale jakby nie patrzeć, są otwarte. No to jak są otwarte i nas zapraszają do wejścia do środka, no to wchodzimy. Ale tu akurat nie, bo tutaj jest obórka. Z obory widzę jakieś schody do góry były, ale już ich nie ma. Także tędy do góry nie wejdziemy. Ale myślę, że tym drugim wejściem uda nam się. Widziałem tu jedne drzwi i jeszcze obok były inne. Też otwarte. Tutaj też chyba coś na wzór jakiejś komórki. Tak, tutaj mamy taką graciarnię. Czyli to też nie o to nam chodziło. To idziemy do trzeciego wejścia. Mam nadzieję, że tamtym uda się już wejść. O tutaj te drzwi chyba też były otwarte. Tak mi się wydawało. Zaraz sprawdzimy. No tak. Ale tutaj jest też. Też jakaś komórka do młócenia zboża, tak? Dobrze pamiętam? Ale to wychodzimy. Mnie interesuje ten dom, a nie komórki. Czyli wejście będzie z drugiej strony, to już z pewnością mocno zarośnięte. O, spróbujemy tą stroną. I tutaj widzę pokrzywy, a wejścia w ogóle nie widzę. Tu mamy jakieś okienko. Jakieś mebelki tam widać. Gdzie jest wejście do tego domu? Tutaj mamy. No jak myślicie, otwarte będzie czy nie?
Witamy w klubie. No więc wchodzimy. Tu jest to wejście, co z dołu chciałem wejść. Wow! No piękne rzeczy tu są. Spójrzcie. Taka, jak nie był wózek, kołyska dla dziecka małego. Tu widać, że to sporo lat już ma. Tu mamy skrzynię ze skarbami. Tak, skarbem jest stary koc. A w drugiej skrzyni mamy też jakiś kawałek materiału. Tutaj nie wiem, koło takie, to raczej taki spichlerzyk był. W sumie nie wiem, czy tutaj ktoś mieszkał. Tu mamy stare mebelki, komodę i jakąś szafę. A tu było też wejście widać. O kurczę, ten strop troszeczkę mało stabilny. A z tego co widzę, ten u góry jeszcze mniej. Tam są jakieś stemple. A może lepiej stąd wyjdziemy i zobaczymy tutaj kuchnia z kominkiem. Najprawdopodobniej. Najprawdopodobniej. Kominek cały osmolony. Tu widać też coś się paliło, bo widać te krokwie są jednak ciemne. O, troszeczkę więcej światła. Tutaj ładnie się prezentuje to pomieszczenie. Tutaj widać ten ząb czasu. To może nie było pomieszczenie mieszkalne, ale widać parę ciekawych artefaktów, jak chociażby właśnie te skrzynie. Tutaj widać część łóżka.
Tam mamy to łóżeczko, czy kołyskę na kółkach. A to ciężko mi powiedzieć. To chyba było składane łóżko, to jakieś było łóżko polowe. Widzę ta część, tak, ta część się rozkładała w tą stronę. O, a tamta w drugą. I można było wygodnie się przespać. Ale te łóżko na pewno też ma swoje lata. To nie są przelewki. Nie wiem, do czego akurat mogło służyć to koło tutaj. Z pewnością na dole był jakiś sprzęt. Albo może bramę tędy się otwierało. Mogło w sumie coś w tym stylu być. Na dole brama. I tutaj była ona otwierana. Nie wiem, co z tego pomieszczenia mogło się na dole otwierać. Tak domniemam, że na dole tam się coś otwierało. Tu jak widzicie, mur jest z kamienia. Zejdziemy jeszcze na górę. Nie wiem, czy te schody mnie utrzymają. I tutaj, mimo że nie wiem, co to jest, ale widać, że jakieś starocie tutaj też są. Tylko podłoga jest bardzo nierówna i dziurawa, jak tam widzicie. Także ja tu za bardzo nie będę ryzykował. Zresztą sam dach też ledwo się trzyma. A mam za bodajże 15 km lepszą miejscówkę. Więc tego filmu albo nie będę montował, albo jeżeli zmontuję, to będzie on w środku tygodnia jako dodatkowy film. Także dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejny odcinek.